Dzień dobry, witamy serdecznie. Znajdujemy się w Hotel Lambert Medical Spa w Ustroniu Morskim i ponownie odwiedziła nas gwiazda, król disco polo, pan Zenek Martyniuk. Dzień dobry, panie Zenku.
Dzień dobry, witam, cześć, kłaniam się.
Jak się pan u nas czuje?
Fantastycznie, znakomicie.
Podoba się w hotelu, czy tutaj okolica?
Bardzo się podoba i hotel, i okolice, i w ogóle akurat właśnie mamy taką traskę, w sumie niedużą, traskę koncertową na Wybrzeżu, bo wczoraj graliśmy w Rewalu, dzisiaj gramy <clears throat> tutaj, w Ustroniu Morskim i w Kołobrzegu.
A wróciło te flow sceniczne po tych takich wolniejszych dniach?
Tak, tak, tak. A jutro właśnie gramy w Międzyzdrojach. No i właśnie już któryś raz z kolei, bo i 2 lata temu byliśmy tutaj, 3 lata temu byliśmy i właśnie zawsze zatrzymaliśmy tutaj w hotelu Lambert.
Jest nam ogromnie miło.
Także
A co urzeka w malowniczym Ustroniu Morskim?
przede wszystkim przepiękne położenie tego hotelu tutaj.
Tak.
Mamy piękny widoczek z okna hotelowego na piękne nasze Morze Bałtyckie. No i w ogóle klimat jest bardzo fajny, świetne jest wyżywienie. Wszędzie bliziutko, wszędzie można sobie pospacerować, pochodzić, wygodnie się śpi.
Wygodnie się śpi? Tak, to najważniejsze.
Pokoje są klimatyzowane, <clears throat> co mnie bardzo cieszy.
No tak.
<laughs> Tak.
Czy był pan już w beach barze? Pił pan kawę w naszym beach barze nad morzem?
Tak, oczywiście, piliśmy z samego rana, tuż po śniadanku.
No tak.
Musi być kawka, także miejsce wymarzone, bo jeżeli pada deszcz, to można się schować, jeżeli świeci słoneczko, można wyjść tam bliżej w kierunku do morza, także na otwartą przestrzeń i jest super.
Super. Dzisiaj pogoda dopisuje, więc koncerty zapewne także. Bo to przeważnie koncerty od pogody zależą też, prawda? <laughs> Jak deszczowo, to nie do końca.
Tak, ale z reguły chyba mamy takie szczęście, że jak przyjeżdżamy, to zawsze mamy fajną pogodę, może czasami jakiś tam leciutki deszczyk mały popada, ale później po deszczu jest takie bardziej orzeźwiające powietrze, powiedziałbym.
To znaczy, że te słońce dzisiaj to pan do nas przywiózł.
Jeżeli świeci słoneczko, gramy klimaty takie bardziej słoneczne w stylu reggae, czekam na ciebie, sunshine, sunshine reggae, lato wokół nas i plaża wokół nas, a jeżeli malutki deszczyk kropi, no to pada, pada, pada deszcz, albo tańcząca w deszczu.
Zenek Martyniuk, tak jest.
<laughs> Także
A który kawałek jest najlepszy? Dla pana, nie dla fanów.
nie mam ulubionego, ale chyba najbardziej fani znają Przez twe oczy zielone i wtedy cała publika śpiewa razem z nami.
Tak, to prawda. <laughs> Bardzo dziękuję serdecznie za wywiad.
Dziękuję pięknie.
Proszę się rozgościć. Cieszymy się, że nas pan odwiedza. No i co? Życzymy udanej trasy koncertowej, wakacyjnej przede wszystkim, tak? Bo jeszcze wakacje się nie skończyły.
Tak, tak, dopiero mamy półmetek.
Tak, pozdrawiamy serdecznie. Zenek Martyniuk.
Pozdrowionka. Kłaniam się.